Powód opóźnienia: roboty drogowe, tak? Dlatego takie się rzeczy działy. No. A teraz wjeżdżamy do historycznej Galiny, słuchajcie. Do historycznej Galiny. Przejedziemy się tutaj drogą. Przez zabytkową miejscówę. Trochę mi tu przypomina znaną miejscowość z Arkansas, Eureka Springs. Eureka Springs. No ale żeby zobaczyć taki wiktoriański styl, a nie muszę jechać 9 godzin od ciebie, tylko godzinkę. I jestem w Galinie. Samochodów sporo, jak widzicie, czyli turystyka się kręci. Są turyści. The Soto House Hotel, tak, to widziałem wielki billboard, to tu się w downtown Galiny mieści. No ładnie tutaj jest. Tak jak widzicie. Przejazd galiniański dokonujemy. One way, także no, tak. Także macie dobry widok na Galinę. O, takie flagi to i w tam Eureka Springs też widziałem. Czyli wszędzie takie miasteczka są już opanowane przez ludzi z tęczowej flagi. A ja sobie pojadę jeszcze dalej, jeszcze dalej. Na następnym zakręcie. Żebyście zobaczyli to wszystko, jak tutaj wygląda. Jak to tu wygląda. Jak wygląda Galina, główna ulica.
No i dobrze, tam już dalej nic wielkiego nie ma. Teraz tu skręcamy. Tu skręcamy. I tu skręcamy. I mamy objazd po Galinie, zawodowy. Jedź, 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 jedź. Okej, ale teraz gdzie tu do Lopeza wjechać? St. Michael. Dobra, jedziemy do tyłu. Gdzie to? Także przechadzamy się przez Galinę w stanie Illinois i jak ktoś chce sobie kupić kapelusze, to tu sobie można kupić kapelusz. A tutaj po drugiej stronie jest Soto Hotel, historyczny hotel z Galeny. Prawdopodobnie Al Capone przyjeżdżał tutaj też na wczasy. Także widzicie, w jakim tu fajnym miasteczku się pojawiłem. Jestem dzisiaj na jednodniowej wycieczce, a wy jesteście razem ze mną. Także słuchajcie, o, tutaj skórzaka można sobie kupić. Skórzaka, co ja, jak mówię, to znaczy, o, tutaj jest leather, wszystko z leather, czyli ze skóry. O. A tu takie o, pamiątki, suweniry, a różne pierdółki, jak to w Ameryce. Także idziemy dalej po Galenie. Zobaczcie na te budynki tutaj. Ładnie, fajnie wyglądają. Galena, Illinois. Tutaj wina.
Wine. Wine imported.
Yeah. Zobaczcie, tutaj możecie sobie przyjechać do Galeny i zrobić sobie wycieczkę z duchami. A także duchy są obecne w Galenie. Duchy ducha i duchem poganiają. O.
And even like when I go to the beach, I can put it over a swimsuit.
Także przechadzamy się po pięknej Galinie. O, o, o. Przechadzamy się po pięknej Galinie i tutaj główna droga. A tu w głównej drodze
Beautiful.
Jak tam popatrzycie, zobaczycie, o teraz jak palcem pokazuję, <laughs> to jest kościół świętego Michaela, Archanioła w Galinie. Są tutaj dwa katolickie kościoły, jeden świętego Michała, a drugi jest Najświętszej Marii Panny, czyli St. Mary's and St. Michael. Chodźcie dalej. Także przechadzamy się po uliczkach Galiny. Galiny, Galiny, Galiny.
Presbyterian.
O, First Presbyterian Church.
Yeah. The mansion.
O, ja. The Mansiones. Mansiones Benedicat. Zobaczcie, co tutaj jest za mną. Statua Wolności. A żeby było nie tak źle, to jest i tu druga. Są dwie statuy wolności. Także stoję w bramie pośrodku Statu Wolności. Jedna i druga. A tam pałacyk Rokokoko za nami. No i tak to widzicie, jest w tej Galinie.
Kochani, właśnie kończę moją wizytę w Galinie. Troszeczkę pochodziliśmy sobie, jak widzieliście, po ulicy, popatrzyliśmy na różne miejsca tutaj, na głównej ulicy. No i zapraszam wszystkich chętnych do Galiny. Kiedy tylko macie ochotę, przyjeżdżajcie, odwiedzajcie, wydawajcie pieniądze, bo tutaj się wydaje pieniądze. No i cóż tam, życzę Wam wszystkim dobrego czasu tam, gdzie jesteście. Czy będziecie w Galinie, czy będziecie w Eureka Springs w Arkansas, czy będziecie w Stegnie nad morzem, w Krynicy Morskiej, w Gdańsku na Długim Targu, w Krakowie przy Sukiennicach, w Zakopanem na Krupówkach. Tam wszędzie, gdzie jesteście, miejcie dobry czas. Ja dziś miałem dobry czas w Galinie, a teraz będę się wracał do domu.